Dziupla lektorska Sowa zaprasza. Może komuś jest to obojętne. Mnie nie. Na sejmowym korytarzu trwa protest, w którym opiekunowie osób niepełnosprawnych i dorosłe osoby niepełnosprawne domagają się podniesienia renty socjalnej do poziomu minimalnego wynagrodzenia, czyli do 3490 zł brutto. Sprawa dotyczy niespełna 300 tysięcy osób w ponad 37-milionowym kraju. I choć powinienem tu piętnować rząd, który ponoć przecież tak bardzo dba o dobro obywateli, to nie. Tym razem odpuszczę. To i tak nic nie zmieni. Nadal jakiś resortowy ministerek będzie plótł androny o tym, jakie to plany mają i co lada dzień wprowadzą. Znowu wybujałą inteligencją i nieograniczoną empatią błyśnie marszałek Terlecki, upatrując w proteście jedynie lansu i trampoliny wyborczej dla opozycji. Przeraża mnie inna sprawa. Otóż Rzeczpospolita ogłosiła sondaż, zadając jedno proste pytanie. Czy popiera pani, pan ten protest? I wiecie co? 10% tego skurwiałego społeczeństwa, tych prawdziwych patriotów i katolików czczących pamięć Jana Pawła II odpowiedziało nie, nie popieramy. Stwierdzili tym samym, że niepełnosprawni i ich opiekunowie mają nadal żyć, czyli jeść, mieszkać, opłacać lekarstwa i rehabilitację, otrzymując niespełna 1600 zł miesięcznie. Marzę o tym, aby i na was, 10% skrawku Polski, spłynęła ta wspaniała łaska niepełnosprawności, byście doświadczyli tego, z czym na co dzień zmagać się muszą protestujący. Jesteście, wybaczcie proszę mowę nienawiści, nieuleczalnym ścierwem. Smrodu od was bijącego nie zneutralizuje nawet te 70% popierających w tym sondażu żądania niepełnosprawnych. Wstydzę się, dranie, że jesteśmy z tego samego plemienia. Jedyne, na co zasługujecie, to cierpienie po kres waszych ziemskich dni. Nic poza pogardą nie powinno was spotykać. No.